Witam Państwa bardzo serdecznie w kąciku poezji Euro dwa tysiące dwanaście. Dziś połączymy się na żywo z byłymi trenerami naszej reprezentacji, aby wspólnie stworzyć arcydzieło. Stworzymy wiersz o Euro dwa tysiące dwanaście. Widzę, że jest już z nami mój pierwszy gość, trener Jerzy Engel. Witam Panie Jurku, zna Pan zasady, ja rozpoczynam wers, Pan kończy go rymując. Zacznijmy. Euro już za pasem. Stadiony gotowe. Będą to mistrzostwa.
Bardzo kolorowe.
Hotele wspaniałe. Drogi budujemy. Gdy nasi zagrają.
I tak narzekać wszyscy będziemy.
Gdy mąż siedzi przy meczu, w łóżku pustka niestety, lecz na szczęście ma żona w szufladzie.
Dobre, fajne, miłe gadżety.
Panie Jurku, e, myślałem, że pan tak pójdzie w gazety bardziej, wie pan, kolorowe gazety. No nieważne, przejdźmy do mojego kolejnego rozmówcy. O, jest z nami już pan Jacek Gmoch. Panie Jacku, wie pan o co chodzi? Ruszamy. Cieszą się Grecy, Czesi są szczęśliwi, no a my, Polacy...
Polacy również szczęśliwi.
Nie, yy, chodzi o to, żeby pan zarymował.
Nie wiem, czy, czy budować na tym jakąś, jakąś puentę, czy, czy
Nie, nie o puentę, więcej inwencji, no, i z rymem. Zacznijmy inaczej. Losowanie piękne, kręciny nie dziwi.
Czesi szczęśliwi, Rosjanie szczęśliwi, Polacy również szczęśliwi.
Panie Jacku, ten rym już był.
No, na pewno zawsze historia czasami lubi się powtórzyć.
Tak, ja wiem, że zawsze czasami historia lubi się powtórzyć, ale e, ostatnia szansa. Piłkarz po golu koszulkę ściągnął w szale, a pan, panie trenerze...
Popatrzyłem tutaj na portale.
No i proszę, da się. Piękny rym, panie Jacku, mógłbym z panem rymować godzinami, no ale niestety zabrał pan e, nasz prawie cały czas na pozostałych rozmówców, więc teraz panowie szybciutko. Kto ma pomysł, to rymuje. Jedziemy. Niech euro nasi sukcesem zwieńczą.
Swoją energią.
Piłkę świeżą, młodzieńczą.
Euro w Austrii i Szwajcarii zostawmy już w tyle.
Bo tam był turniej, jak się nie mylę.
A czy wśród polskich piłkarzy pojawi się drewno?
Nie wszyscy, ale pojedynczy na pewno.
A komentatorom błąd niech się nie zdarzy. Taki jak na przykład...
dziewiętnaście piłkarzy.
Niech sędziowie na Euro będą sprawiedliwi. A wtedy...
Czesi szczęśliwi, Rosjanie szczęśliwi, Polacy również szczęśliwi.